Życzę wszystkim Państwu, mieszkańcom województwa, a szczególnie czytelnikom Nowości, którzy wiernie nam towarzyszą już przez pół wieku, żeby byli z nami, czytali nas przez następne lata, żeby znajdowali w Nowościach tylko dobre wiadomości, tylko jakieś pozytywne komunikaty, żeby wszystkim nam było lepiej, a świąt życzę oczywiście wszystkim Państwu spokojnych, rodzinnych i tradycyjnych.
Dziękujemy. Dziękuję w imieniu wszystkich mieszkańców. A czy może jakaś taka jest oryginalna okoliczność, jakaś tradycja w pani domu, kiedy ona przychodzą już te święta, jest to tak jak wszędzie, pewnie dużo pracy, ale może jest coś takiego, na co pani osobiście czeka w sposób szczególny, a jest związane z Wielkanocą.
Ja właściwie powinnam zacząć mówić o świętach kujawskich, ponieważ mieszkam w Małej Nieszawce, po lewej stronie Wisły. Historycznie są to już Kujawy, ale w moim domu święta obchodzimy od lat podobnie, w taki tradycyjny sposób. Spędzamy je w gronie rodzinnym. Jednym z takich milszych zwyczajów, które pamiętam z dzieciństwa i mam nadzieję, że jeszcze będzie kultywowany, jest zajączek, czyli szukanie prezentów ukrytych w ogrodzie, w domu czy w innych miejscach. Moi rodzice zawsze wspominali, że na długo przed świętami ja i moja siostra doskonale wiedziałyśmy, co i kiedy dostaniemy, ponieważ nie było w domu właściwie takiego miejsca, w którym można by było ukryć te prezenty. Miałyśmy przetrząśnięte szafy, łóżka, wszystkie możliwe schowki, także święta były dla nas <laughs> niespodzianką, ale nie aż taką, jak oczekiwali nasi rodzice.
No, mamy bardzo dużo wspólnego, chociaż ja jestem z drugiej strony Wisły. No i rzeczywiście ten zając przychodzi również i do nas na Pomorzu, tak jak na Kujawach. Okazuje się, że Wisła wcale nie dzieli.
Wisła nie dzieli, Wisła łączy, może połączy też nie tylko mieszkańców dwóch stron Wisły w Toruniu, ale i, i szerzej mieszkańców naszego regionu. Właściwie wszyscy powinniśmy sobie tego życzyć, żeby jakaś zgoda i, i takie większe porozumienie y, zapanowały wśród nas i żebyśmy mogli się rzeczywiście zająć ważniejszymi rzeczami niż jakieś wewnętrzne spory, które właściwie niczemu nie pomagają, tylko sprawiają, że gdzie indziej być może się z nas śmieją, a Toruń i Bydgoszcz mogą stać się przysłowiowe w całej Polsce.
Bardzo dziękuję za tę refleksję, za życzenia. Życzę pani również i rodzinie, jak i redakcji, wszystkim czytelnikom wspaniałych świąt wielkanocnych, właśnie takiej refleksji, może nad naszym dzieciństwem. Oby ten zając nie okazał się psotnikiem i tak nie schował prezentu, że nie będziemy mogli go znaleźć. Dziękuję bardzo.